No to jedziemy. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Góral i to jest mój taki pierwszy gameplay z gry. A gra się nazywa, aż musiałem sobie zapisać, bo jej nie znam. Dostałem ją w ogóle od kolegi z Steama, dzięki. Spin Tires. Gra się nazywa Spin Tires. Otóż jest to symulator ciężarówki. Symulator ciężarówki. O co w tym chodzi? O co chodzi? Nie bałbym się użyć określenia, że jak pierwszy raz w nią zagrałem, to mi troszkę nawet pod RPG podszedł, bo jest taki na przykład, jeździmy po tym świecie i zbieramy paczuszki. Zbieramy paczuszki i w tych paczuszkach znajdujemy jakieś ulepszenia do naszego wozu. I jak już zbierzemy tą paczuszkę, jedziemy do wyznaczonego miejsca, oddajemy i jedziemy w punkt zbiórki, tam gdzie zaczynaliśmy grę. Tak, i możemy dodać jakieś takie małe pierdoły, typu jakieś tam światła, jakieś ulepszenia, jakieś większe koła. Czyli takie fajne bajerki. Gra też jest fajna. Nie powiem, że mi się nie podoba, bo bym ją nie grał. Czyli to mówię, pierwsze takie moje... Znaczy, będę też próbował, starał się robić takie gameplaye z gier mało znanych. Mało znanych, bo chciałbym w jakiś sposób wam pokazać, że jest też dużo fajnych gier, które jakiegoś tam większego wysiłku, bo ta gra naprawdę jest łatwa, większego wysiłku nie powinna wam przystworzyć. To co? To zaczynamy. Ok, play. I tu macie taką instrukcję. Nawet na tą okazję się przebrałem za tirowca i co? Pa! Plus 5 do jeździectwa, mane, bitch. Ok, więc mamy tutaj taką fajną mapkę. Co jak robić, to ja wam pokażę. Co takie pierdóły typu, że możemy zmieniać biegi. No, zmieniać biegi. Ok, to jedziemy. Co rzuca się pierwszo w oczy? Rzuca się w oczy pierwsze, że jedziemy ruskim wynalazkiem. On się nazywa, też zapisałem sobie, bo wybaczcie mi, jeszcze nie jestem tak za bardzo Mniejsza o to na YouTubie. Raptem 4 odcinki, ale i tak nie wiem, okej. Aha, tir się nazywa Kamaza, Kamaza, tak. Ruski wynalazek, ruska technika, ruskie wszystko. Okej, to jedziemy. Sterowanie WSAD. Od jedynki zaczynamy, dwójka, trójeczka i jedziemy. Aha. I gdzie mamy jechać? Tutaj mamy taką mapkę w lewym górnym rogu i ona pokazuje punkty. Znaczy pokazuje punkty. Tutaj pokazuje nam klucz francuski i młotek. Znaczy tam możemy tuningować swój Swojego Kamaza. Tira. Ok, mamy taką mapkę i możemy ją oddalać, oddalać, zbliżać. To już tutaj są pokazane paczuszki, do jakich mamy dojechać i je zabrać. Oczywiście to nie jest wcale takie proste, musimy przez jakieś kurwa doły się przemieszczać, ale to też podkręca jakiś realizm tego, że to tygry. Okej, to tam widzimy na miejscu taką fajną paczuszkę i aha, wszystkie paczuszki oddajemy do tego środkowego domu. A ja jak zwykle nie włączyłem stopera, nawet nie wiem, kiedy odcinek ma się skończyć. Okej, dobra, to czyli jedziemy do tego punktu. Cały czas prosto. Okej, wrzucamy. Od razu jak ją włączyłem, zacząłem w nią grać, to się skojarzył mi się pewien film. Nie wiem, słyszeliście, może oglądaliście. Jest to film pod tytułem Easy Rider, tak, Easy Rider. Jack Nicholson, Peter Fonda. Dobra obsada. Jak lubicie klimat taki Ameryka, bezdroża, choppery, polecam wam film jak cholera. Swobodny jeździec, Easy Rider. Okej, to jedziemy naszym ruskim wynalazkiem. No Kacjuszy zamontowanej nie ma, ale no ja tutaj nie jestem twórcą gry. Może powiem szczerze, że wielkim fanem takich gier nie jestem, ale jednak te ruchy, patrzcie na te ruchy tego samochodu. Czy to właśnie, o, czy tutaj możemy zbliżyć, to właśnie taka pierdoła, czy on skręci, czy o, takie kółka ruszające się i ten samochód. W ogóle też jest ładny świat. Woda, może będę miał szansę wam pokazać okazję. Woda też jest ładnego koloru, taka przezroczysta, taka jak woda. I te drzewka są takie w miarę, można je na spokojnie wjechać w nich i upierdolić. Okej, jedziemy. Zapomniałem. Jedziemy. Okej, jedziemy cały czas dobrze. Na czwórce tutaj mamy autospeed. Nie mogę powiedzieć, jaką prędkością jedziemy, bo jest licznik, ale bez cyferek. Jaką prędkością jedziemy. Okej, jedziemy. Aha. Co jest? Czemu ja wróciłem do punktu? Aha, dobra, to od razu wam pokażę przy okazji. Właśnie. Tutaj są takie pierdoły jak montowanie. Czy to jest spoiler, czy to właśnie platforma, którą teraz zamontuję, żeby przewieźć ładunek. Czy to właśnie koło, światła, jakieś, nie wiem, przypominające łóżko, kurwa, rodem z horroru. Nie wiem też, co to jest. Jakaś, platforma, czy taka większa niż ta platforma, którą mam teraz na sobie. I takie typowo wojskowe Jakieś takie naddasze. Ok, i tutaj jeszcze mam samochody. Kamaza, Kras i Striker. Ok. No i przechodzimy sobie do gry. I teraz będę się bardziej skupiał, gdzie jest ten mój punkt z tą paczuszką. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Oczywiście link do gry znajdziecie w opisie. Nie jest wcale każdy zjadacz chleba, każdy nawet, czy to duży, czy to mały, czy to będzie wiedział, jak to pobrać. Nie będę tu się oszukiwał, bo ludzie nie są głupi. Głupi. Okej. I sobie jedziemy taką dróżką. Żeby się nie pomylić, nawet wezmę. Okej. Minus, minus, minus. Aha. Paczuszkę mamy w takim miejscu. Może klik i jedziemy. Aha, tutaj jest takie nawet sterowanie. Zaraz od razu to pokażę. O. Czyli zmiana biegów. Na trójeczkę od razu możemy przerzucić. Czy w ogóle stoimy. Czy od razu z kopa ruszyć. Albo cofać. Takie fajne bajerki. Ja jestem bardziej taką osobą, która wnika w pierdoły, bo jednak pierdoły w jakimś sensie podkręcają klimat, no. Jednak pierdoły. Już lepiej poświęcić ten parę złotych na dobrą grę i zrobić parę tych pierdół, żeby cieszyło oko, niż nawpierdalać byle co. Okej, i tam mamy punkt, już tam się świeci paczuszka. I będziemy biegł. O kurwa, nie, no. Wjedziemy czy nie wjedziemy? O, no, aha, odpadam. Tutaj próbowałem już wjechać, o się nawet wkopaliście, widzicie? Tak nawet można się ładnie wkopać, a właśnie wam pokażę, bo widzę, że można. Okej, i tutaj dało nam Erkę. I od jedynki zaczynamy. Dwójeczka. Okej, aha, tutaj się nie wkopałem. O, taka. I tutaj, o, i trochę nam taki też realizm jest bo każdy chyba ktoś się kiedyś w zimę wkopał, chociaż tu zima nie jest. No, wyjadę, wyjadę. Dobra, cofniemy. Cofamy, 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 cofamy. I z przytupem do przodu. No. I jedziemy. Może poszukamy jakiejś bliższej paczki. Zaraz wjedziemy pod górkę, bo nam się stoczy. Bliższa paczka będzie... Aha, aha. O tu, o to pojedziemy do tej paczuszki sobie. Okej. No, aha, od jedynki trzeba zacząć. Jedyneczka się rozpędza i do czwóreczki. I jedziemy. Okej. Właśnie, jak będę miał jakieś predyspozycje do jakiegoś stroju, to będę się ubierał typowo do gier. Już to też podkręca.
Ze swojego punktu, ze swojego, znaczy jak ja ludzi oglądam, to lepiej coś tam wolę zobaczyć, że coś na sobie mają, niż grają pochmurnie, jo, kurwa, żeby tylko pograć i skończyć. Nie, ja jednak też jestem pierdualistą, że pierdóły wnikam, więc i ja też będę miał na sobie jakieś takie pierdóły. Gdzie mój... O, jest. Jest. I jedziemy. Okej, i wjeżdżamy na nord, na północ się kierujemy. I właśnie, możemy wjechać wszędzie, tutaj chyba nie ma takich większych ograniczeń. Tak pod nóżką. O, pokażę wam od razu wodę. Woda jest... Aha, o tak. Przezroczysta, piękna, aha. Oj, a paczuszka jest trochę daleko. Nie, dobra. Skręcimy. Wrócimy po nią. Dajemy wsteczny. Aha, chyba nie pojedziemy. Dobra. Odrobinki. Takim wolnym też. Woda ładnie się odbija. O, jest nawet taki syndrom, że jak... Syndrom. Jest taki właśnie... Dali taki bajerek do gry, to ta woda płynie, jest w ruchu. To i nasz samochód tak trochę, tir, się trochę na boki nas ten nurt ciągnie. Mówię, taka pierdółka, a jednak cieszy oko. Dobra, trochę przyspieszymy naszego gatka. Oj, to koniec naszej podróży. No, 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 no. Ciągnij. Oj, jedziemy. O, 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 o. Przy takiej wysepce ala, no, a ten to właśnie nie było Crusoe. Lubię czasami obejrzeć taki film, że z niczego robią jakiś dom, jakieś ogródki. Dobra, i właśnie widać, mamy takie paczuszki, czyli taka... I właśnie wieziemy ją w konkretne miejsce do takiej przechowywalni. Tam wszystko zabierają, takim językiem powiedziawszy. I tuningujemy. Okej. O, trochę poczekamy, aż nam wjedzie. Tutaj trzeba się trochę skrzynią biegów bawić. Aha. No, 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 dobra, teraz na... O. Aha, dobra. Jak widać, wjechaliśmy, tak. Hurra, góral, pierwszy raz coś ci się udało. Nie zwaliłem tego. Nie zwaliłem tego pierwszy raz. Nawet z wiązka wszystko walę.
Aha. A, dobra. Czyli jedziemy oddać nasz ładunek. Kierujemy na... To chuj w to. Jedziemy prościutko, okej. I jedziemy. W ogóle przepraszam, bo jeszcze nie jestem przyzwyczajony do kamery, ale się uczę. Nie wiem, jak to mi wychodzi, to już wasza broszka się zająć tym. I szukamy tego punktu, gdzie to jest. Aha, czyli tam dom jest, musimy skręcić w prawo. Aha. Jedyneczka jak prawdziwej i jedziemy sobie do naszego punktu. Co, Ninka? Chcesz pojeździć?
Tak.
To chodź pojeździć. Chodź, o! Chodź, cześć do ludzi. Cześć ludzie. Co to jest za zwierzątko?
Kot.
Kot. Dobra, jedź. W. W. Tu. V. W. No. Jedź. Adaś będzie kierował. Jedziemy, tak. Jedziemy. Fajna gra. Powiedz tir. Powiedz, jak ty wczoraj nauczyłaś się mówić? Powiedz hot dogi. Hot dogi. Tak, pięknie. Tutaj mikrofon. Gdzie mikrofon? Powiedz coś do mikrofonu. Tak, nie tak blisko, wiesz, dobra. Idziemy oddać paczuszkę, tak? Ale ta Ninka ładnie jeździ. Okej. I jak na mapie widzimy, mamy już ten domek. Tak, dobra. Tutaj. O. Ninka ładnie wjechała. Podoba ci się gra? Będziesz w nią grała?
I dom mamy.
Dom! O! Nie! Oj! Walnęłaś w... Walnęłaś. W dom pis. Nie, nie mów to. Nina jest zajęta. Okej, i oddaliśmy nasz ładunek i jedziemy do wyznaczonego miejsca, gdzie możemy jakieś tam pierdółkę dodać. Tam widzimy, tych paczek jest kilka na mapie.
Tak.
Tak, Ninka, jest kilka na mapie.
No.
Czyli też to jest jakiś też... Musimy się trochę wysilić, no, żeby ich zabrać, bo wcale ta gra znaczy łatwa jest pod względem obsługi, tam WSAD i do przodu i biegi pozmieniać. Kto kiedyś jeździł samochodem, to powinien wiedzieć, jak się biegi zmienia. Ja uczyć nie będę, bo już się nauczyłem. I czyli jedziemy do tego... Dobrze, jedziemy, Ninka, do punktu. Dobrze! Tak. Ninka wszędzie dobrze jeździ, tak? Okej, jak widzimy, jesteśmy... Dobra, zahamuj, Ninko, zahamuj. O, czyli jesteśmy już w miejscu, tak? Bierzemy Enter. I dodało nam spoiler. Dodało nam spoiler na naszego tira. Install i jak widać mamy. Czyli za każdym razem jak zbierzemy jakąś paczuszkę, to dostaniemy jakiś tutaj, tam patrzy stoper, dostaniemy jakąś rzecz. Czyli to będzie jakaś platforma większa, jakaś tutaj wiertnicza. Czyli takie fajne bajerki. Właśnie to jest takie traki nowe. Ja wiem, jak chyba trzeba odblokować też z jakimś wyjściem. Jakimś trzeba trochę podrasować nasz. Pójdziesz oglądać bajkę? Ja trochę pogadam?
Nie, ja.
Nie? Ty pogadasz? Co? Jak będziesz gadała? A powiedz, ile ty masz lat? 3?
Tak.
Dobra. To co? Czyli ja myślę, że już wszystko o tej grze powiedziałem. Aha, czyli tak o. Jak mówię, gra spełniła moje oczekiwania. Żeby nie spełniła, to bym z niej nie robił oczywiście. Patyczek, jedziemy. Inka, kto ma taki samochód?
Ten.
No. Ktoś ma taki samochód w rodzinie?
Tata, mamusia, jedzie, mamusia.
Nie. Tata ma jaki samochód? Aha, i tam też mamy jakąś paczkę.
Aj, a ten.
Słucham.
Jedzie, mamusia, jedzie.
Chcesz pojechać do babci tym?
Tak.
To jedź do babci. I szybko. A nie rozjedziesz babci? Nie rozjedziesz babci?
Nie.
O, oj, papa, oj! Wjechałaś w krzaki, tak?
Tak.
Oj.
Bo boi się.
Babuch, tak. Wyjedziemy czy nie wyjedziemy?
Nie.
A, dobra, jak widać moja siostra się zaklinowała. Co tej grze powiem? Gra jest fajna, polecam jej dla wszystkich. Oczywiście link, jak mówiłem, znajdziecie w opisie filmu, pod tym, w komentarzu, w opisie. Przepraszam, jestem się zmęczony, obolały, ale dobra, ale zrobiłem. Czyli znajdziecie w opisie do strony. Mój czas dobiegł końca, że tak powiem. Cześć wam wszystkim bardzo serdecznie, nazywałem się Góral, a to była gra Spin Tires. Powiedz cześć, Ninka. Cześć, cześć, trzymajcie się, czekajcie na następne odcinki z Torchlighta. Hej wam wszystkim, cześć.